Witam. Ja nazywam się Beata Kalinowska i zapraszam Was na kolejny podcast. Czy bycie lubianym ma duży wpływ na nasze życie? Czy osoby, które są bardziej lubiane, szybciej odnoszą sukces? Czy bycie lubianym nam się opłaca? Czy osoby lubiane mają większą siłę przebicia? Na te i inne pytania odpowiem w dzisiejszym podcaście. Jeśli Cię to interesuje, zapraszam do wysłuchania całego podcastu. Bycie lubianym jest opłacalne. Gdy jesteś lubiany, ludzie chętnie stosują się do Twoich rad. Przyznają Ci rację i łatwiej przystają na argumenty, choć wiele osób twierdzi, że nie można wpłynąć na to, czy ktoś nas lubi, czy też nie. Badania potwierdzają, że określone zachowania i bodźce budzą w nas więcej sympatii niż inne. Sympatia i szacunek są składnikiem atrakcyjności interpersonalnej, która mówi o tym, czy ludzie odbierają nas pozytywnie, czy też negatywnie. To jeśli już wiemy, że bycie lubianym jest pozytywne dla nas, to może postarajmy się teraz odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób możemy wpłynąć na to, by być lubianym. Oczywiście są pewne aspekty, na które my nie mamy wpływu i to tak naprawdę zależy od wielu czynników, czy ktoś nas lubi, czy nie, ale równocześnie są takie czynniki, na które my sami możemy wpłynąć, by być bardziej lubiani. Oczywiście czynniki, które za chwilę przedstawię, powinny być zgodne z Wami samymi. Nie wolno nikomu stosować czegoś wbrew sobie tylko dlatego, żeby być lubianym, bo tak naprawdę gdzieś to tam mija się z ogólnym założeniem. Natomiast bardziej to są wskazówki dla osób, które się z tym utożsamiają, natomiast niekoniecznie musieli sobie zdawać z tego sprawę, że te czynniki powtarzane przy konkretnych osobach, w konkretnych sytuacjach mogą powodować, że ktoś bardziej Was lubi. Za chwilę przedstawię kilka takich przykładów. Pierwszy taki, można by nawet powiedzieć najprostszy przykład. Mów często proszę, dziękuję, przepraszam. Zwroty grzecznościowe bardzo często wywierają na drugim człowieku bardzo pozytywny odbiór. Ktoś za chwilę powie, przecież to jest takie oczywiste. Nieprawda. Dzisiaj wiele ludzi zapomina o tak zwanych zwrotach grzecznościowych i często wiele osób zachowuje się bardzo bezosobowo w stosunku do drugiego człowieka. Więc przede wszystkim staraj się te proste czynniki, te proste zwroty mówić jak najczęściej w różnych sytuacjach. Kolejny czynnik, pomagaj.
Osoby, które często starają się pomagać, też automatycznie wzbudzają sympatię u drugiego człowieka. Przykładowo, wracasz do domu, na klatce spotykasz sam, starszą sąsiadkę, pomóż jej wnieść zakupy, zagadaj, powiedz coś miłego. Czasami wystarczy tak niewiele, by jednak wzbudzić w kimś sympatię. Więc pomaganie drugiemu człowiekowi. Kolejny czynnik, dawaj rady, ale z tymi dawaniem rad, wspomaganiem drugiego człowieka należy być ostrożny. Te rady powinny być w kategoriach, ja ci podpowiadam, ja służę radą, a nie na zasadzie ty to masz zrobić, bo to jest zasadnicza różnica. Nie staraj się komuś mówić, co ma robić, bo każdy człowiek ma wolną wolę i sam powinien podejmować kluczowe decyzje w swoim życiu, natomiast staraj się pomagać poprzez dobre rady. Czyli na przykład ktoś szuka jakiegoś lekarza, to, a ty wiesz, kto jest na przykład dobry, kogo warto polecić, to na przykład podpowiedz, słuchaj, tam i tam jest taka i taka osoba, ma dobrą opinię, warto zapytać. Chodzi mi o takie dobre rady, a nie takie narzucające komuś pewne działania. Kolejny czynnik, pytaj ludzi ich o zdanie, opinię. To też jest dosyć ważna kwestia, ponieważ jeśli my w komunikacji interpersonalnej z drugim człowiekiem pytamy go o opinię, pytamy go o zdanie, to równocześnie pokazujemy tej osobie, że my liczymy się z jego zdaniem. To też powoduje, że taki człowiek jest nam bardziej przychylny, to też powoduje, że taka osoba bardziej się z nami liczy, bo jak nie lubić kogoś, kto wykazuje inicjatywę i zainteresowanie naszym zdaniem, naszą opinią, naszym działaniem. To też jest taki instynkt, który powoduje, że my mamy w stosunku do takiej osoby dobrą opinię. Ten przykład warto stosować w pracy. Kiedy mamy kontakt z przełożonym, przełożoną, warto pytać taką osobę o zdanie w pewnych kwestiach. W ten sposób pokazujemy, jak bardzo my cenimy, szanujemy, liczymy się ze zdaniem danej osoby. A to też później ma przełożenie na to, że taka osoba jest nam bardziej przychylna, niż gdybyśmy tych czynników nie wykazywali.
Kolejnym takim punktem, który sobie można tutaj zanotować, jeśli ktoś sobie akurat notuje, to staraj się ludziom okazywać uznanie. To jest też bardzo ważny punkt, ponieważ w dzisiejszych czasach, w dzisiejszym etapie człowieczeństwa bardzo często jest tak, że człowiek skupia się na sobie. Nawet jeśli my widzimy, że ktoś odnosi sukces, ktoś zrobił coś dobrego, to my jako społeczeństwo mamy ogromny problem z okazaniem uznania tej osobie. Większość ludzi ma instynkt pod tytułem zazdroszczę, boli mnie to, wzbudza to we mnie złe emocje, to jak ja mam mu powiedzieć, że, że, uzna, że, że mam uznanie w stosunku do niego, że go chwalę. Nawet jeśli wiem i nawet jeśli myślę, że ta osoba zrobiła dobrze i podziwiam ją za to, to przecież ja jej tego nie powiem. Taki jest instynkt niestety wielu osób w dzisiejszych czasach. Możecie się ze mną zgodzić lub nie, ale ja się z tą sytuacją bardzo często ostatnio spotykam, kiedy na różnych warsztatach, na różnych szkoleniach gdzieś tam porównujemy sukcesy pewnych osób i ktoś potrafi merytorycznie wypunktować plusy tej osoby, ale równocześnie wyrażając zdanie na ten temat, na temat tej osoby, działania, jest bardzo agresywny w stosunku do tej osoby. Czyli ta zawiść tak jakby bierze górę. Więc postaraj się, jeśli w twoim otoczeniu są ludzie, których ty doceniasz, gdzie cenisz ich pracę, gdzie cenisz ich dorobek życiowy, postaraj się to ukazywać. Często jest też tak, że jeśli my uznajemy kogoś, my uznajemy pracę danej osoby, podziwiamy pracę danej osoby, jesteśmy wdzięczni za pracę danej osoby, bardzo często odwdzięcza nam się tym samym. Ludzie, którzy mają pokorę do siebie i potrafią cenić pracę innych, z reguły sami są doceniani. Natomiast osoby, które mają z tym problem, to jest tak jak patrzymy sobie tutaj na działania, zjawisko hejterów. To jest określona grupa psychologiczna o określonych cechach. Wyrażanie zdania to jest jedno, hejtowanie to jest zupełnie coś innego. Ale do czego zmierzam? Jeśli ktoś jest zadowolony ze swojego życia, to on nie czuje potrzeby hejtowania. Każda osoba, która wylewa hejt, czy to jest w sieci, czy to jest w życiu realnym, no w życiu realnym hejt to jest bardziej obgadywanie kogoś za plecami, ale to jest w sumie to samo, to jest nic innego jak problem tych osób, których to dotyczy. Ale na temat hejtu już sobie kiedyś nagramy oddzielny materiał, bo to jest bardzo ciekawy temat, bardzo złożony i myślę, że wiele osób, które tego doświadcza, potrzebowałoby, słuchaj, takiego materiału, bo by sobie zdali sprawę, jakie mechanizmy powodują, że ktoś dopuszcza się tego czynu. Ale wróćmy do pierwotnego tematu. Okazujmy ludziom uznanie. To jest bardzo ważne. Jeśli uważasz, że ktoś dobrze zrobił, ktoś zrobił coś, co zasługuje na uznanie, nie bój się mu tego powiedzieć. Ponieważ jeśli my będziemy w sobie wyćwiczać pewne mechanizmy, to to dobro kiedyś do nas wróci. Bo jeśli każdy z nas nauczy się doceniać drugiego człowieka, to prędzej czy później ktoś zacznie też nas doceniać, bo po prostu ta energia będzie wracała do nas. Uśmiechaj się często. Jakie to jest proste, jakie to jest banalne, jakie to jest wręcz niedorzeczne. I często jak poruszam właśnie ten aspekt uśmiechania się, to ktoś się śmieje, ktoś mówi, no nie, nie będę się jak głupi śmiał do kogoś. Ale ja wam radzę zastosować to ćwiczenie. Postarajcie się w ciągu dnia wysyłać uśmiech do zwykłych przechodniów, do zwykłych ludzi. Podkreślam, wiem, że bo często na szkoleniu słyszę tego typu zawsze stwierdzenie, no nie będę się jak głupi śmiał do kogoś. Ale naprawdę polecam wam. Zas- oczywiście wyjątki od normy się zawsze znajdą, no bo jak zawsze. Natomiast zobaczycie, że uśmiechając się do przechodniów, uśmiechając się, nie wiem, do ludzi na przystanku, do ludzi w pracy, czy gdziekolwiek, jestem pewna, że ten dzień dla was będzie udany, ponieważ większość ludzi odwzajemni ten uśmiech. A skoro ktoś to odwzajemni, to sami będziecie mieli takie poczucie, że, że jednak to jest takie miłe. Tym samym, jeśli ty w stosunku do swoich bliskich, bo tu wracamy do pierwotnego naszego tematu, jak wpłynąć na to, żeby ktoś nas lubił. Jeśli ty w swoim otoczeniu będziesz osobą uśmiechniętą, pozytywnie nastawioną, taką, która uśmiecha się do innych, ogólnie po prostu jest uśmiechniętą osobą, to też zwiększasz szansę na to, że będziesz lubiany. Nikt nie lubi buraków, nikt nie lubi ludzi takich mm, wiecznie nadąsanych, wiecznie smutnych. Nikt takich ludzi nie lubi, bo oni na dłuższą metę są dosyć trudni w takich kontaktach bezpośrednich i często jeśli mamy taką osobę w swoim otoczeniu, to staramy się ją uniknąć, unikać, staramy się jak najmniej z taką osobą przebywać. Bardzo często też się mówi, że mm, jak przebywamy z takimi osobami negatywnie nastawionymi do życia, nieszczęśliwymi, depresyjnymi, takimi, które wiecznie narzekają, to bardzo często nam samym też się to udziela, a wiele osób po prostu no nie chce doświadczać takich rzeczy.
Kolejnym czynnikiem, który warto tutaj wspomnieć, jeśli chodzi o wywieranie wpływu na inne osoby, zawsze w rozmowie staraj się słuchać. Słuchanie drugiego człowieka to też jest jeden z takich ważnych punktów w stosunku do tego, jak ja jestem postrzegany. Ja nie wiem, czy wy zwróciliście uwagę na coś takiego, że znowu odniosę się do współczesnych czasów, do współczesnej rzeczywistości. Bardzo często jest tak, że każdy jest skoncentrowany na sobie. Kiedyś przysłuchiwałam się przypadkowo, były dwie panie, prawdopodobnie koleżanki, przyjaciółki na kawie. I ja siedziałam obok i tak mimochodem słyszałam ich rozmowę. Ich rozmowa wyglądała w ten sposób, że każda z nich mówiła o czymś, natomiast tak naprawdę siedziały obie. Czyli ja miałam wrażenie, że każda z nich chce się wygadać, ale żadna nie słucha drugiej. I to jest też niestety przykład tego, jak dzisiaj wiele osób funkcjonuje. Dzisiaj wiele osób chce być wysłuchanych, ale nie potrafi słuchać. Słuchanie drugiego człowieka to też jest jeden z ważnych takich punktów w naszym życiu. Jeśli będziesz osobą, która poświęci komuś czas, wysłucha, to ja ci też gwarantuję, że jest ogromne prawdopodobieństwo, że ten człowiek będzie cię darzył sympatią, ponieważ w trudnej sytuacji, ogólnie w życiu okazałeś mu zrozumienie, wysłuchanie, wsparcie. I na tym bym skończyła, bo to są takie najprostsze. Oczywiście tych czynników, w jaki sposób my możemy oddziaływać na drugiego człowieka i w jaki sposób my możemy być lubianym, jest bardzo dużo. Ja powiedziałam takie najprostsze, które możecie po prostu w życiu zastosować od ręki. I podsumowując materiał, który dzisiaj jest nagrany, czy warto być lubianym? Tak. Człowiek, który jest lubiany, zdecydowanie ma z tego korzyści. Tylko tak jak wspomniałam na samym początku tego materiału, tu nie chodzi o to, że ty masz oszukiwać ludzi i masz robić coś, co ma sprawić, że ty będziesz kogoś oszukiwać, żeby być lubiany. Czyli wysłuchując sobie mojego materiału, zastosujesz te metody, ale będziesz to robił tylko stricte pod tym kątem, żeby osiągnąć czynnik tego, że jestem lubiany. Absolutnie. Nie o to mi chodziło w tym materiale, co podkreśliłam na samym początku. Tu chodzi o to, że jeśli te rzeczy, które ja wymieniłam w tych kilku punktach, jeśli one są zgodne z tobą, jeśli ty tak robiłeś, tylko tak naprawdę nie zdawałeś sobie z tego sprawy, że to może mieć taki wpływ i to jest zgodne z tobą, to to zrób, bo to cię przybliży właśnie do tego celu, żeby być lubiany. Natomiast jeśli jesteś osobą taką, która absolutnie nie zgadza się z tymi punktami, to nie oszukuj ani siebie, ani innych, bo to się mija po prostu z celem. Ale ogólnie życzę Wam, bądźcie mili, dobrzy w stosunku do drugiego człowieka.
Bo jednak w dzisiejszych czasach bardzo często ma się wrażenie, że człowiek jest tak skoncentrowany tylko na sobie. Ja, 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 ja. To też bardzo często obserwuję w swojej pracy, że większość ludzi komunikując się już od razu podkreśla ja, ja, ja. Może się ze mną nie zgodzicie, nie wiem. Natomiast zazwyczaj jeśli na warsztatach rozmawiam z daną grupą osób, to oni na początku są tacy trochę oburzeni, ale później jak się głębiej zastanowią, przeanalizują swoje zachowanie i sposób wyrażania się w stosunku do innych osób, to dochodzą do wniosku, że jednak w tym jest bardzo dużo prawdy. Dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że ludzie często chcą zmieniać otoczenie, społeczność. Każdy jest dobra rada pod tytułem co komu radzę, żeby był lepszy. Ale zacznijmy od siebie. Zacznijmy tak naprawdę pracować nad sobą, bądźmy lepszą wersją siebie, a prędzej czy później pewne rzeczy do nas wrócą i będziemy zadowoleni. Myślę, że Wam się ten podcast podobał. Trochę inna tematyka niż wcześniej, aczkolwiek temat taki bieżący u mnie z ostatnich warsztatów, który budził dosyć dużą dyskusję, zainteresowanie i postanowiłam tak na szybko taki materiał dla Was nagrać. Dziękuję za wysłuchanie kolejnego podcastu i zapraszam Was na kolejny. Do usłyszenia i pozdrawiam.